Witajcie serdecznie, witajcie serdecznie, z tej strony Poradnik Jacka. Słuchajcie, została mi ostatnia bitwa, żeby zdobyć skórkę na T V P. Jeżeli ktoś też robi skórkę na T V P, to radzę się pośpieszyć, bo do wtorku tylko mamy czas. Tylko i wyłącznie do tego wtorku mamy czas, żeby zrobić czterdzieści pięć etapów, żeby zdobyć skórkę. Skórka wyglądać będzie mniej więcej. To nagroda główna finałowa, styl podgląd. I ja sobie to wybrałem, taką będę chciał za chwilę sobie zainstalować, ale muszę pojechać jeszcze jedną bitwę. No, z tymi lemierzami z przodu to wygląda kozacko po prostu. Fajnie, fajnie wygląda, tym bardziej, że jest bez porównania do tego, co jest w tym momencie. Wróćmy do garażu. Teraz czołg wygląda po prostu zwykle. Normalnie, zwykle. Zapraszam Was na bitewkę. Tutaj sobie jeszcze do, do celowania sobie ustawię, bo to się fajnie przydaje. Bardzo szybciutko skupia, celownik jest non-stop praktycznie ściśnięty podczas obrotu i strzelania. No rewelacja, rewelacja. Rzuciło nas na kopalnię, rzuciło nas na dziewiątki. Fajne losowanko. Ja pojadę sobie tutaj na prawo. Nie wiem, ile mi kredytów zostało, bo wczoraj wywaliłem praktycznie cały milion kredytów grając goldem na dziesiątkach, nie? <laughs> Zostałem zaproszony, ale chwilowo nie chcę. Nie chcę do plutonu. Tam ktoś ma trzy biegłości na równi. Zobaczcie. Piękna sprawa, u mnie żadnej nie. A co bitwę średnio dwa i pół tysiąca, trzy się robi.
Ale śmiejcie się z celowniczego, ale celowniczy kiedyś, jak był trzeźwy, e, nagrał upiora w operze dla jednego z forów internetowych.
<laughs>
Puści wam kawałek.
Nie, nie puszczaj. No, ale fokus, patrzcie, co się dzieje. Mamy fragę. Mamy fragę, tam dostaliśmy od kogoś.
Powiem szczerze, że jak pierwszy raz przesłuchałem całość, wytrzeźwiałem.
Przeładujemy. <laughs> Pierwszy raz jak przesłuchałem to wytrzeźwiałem. Dobra, E pięćdziesiąt tutaj się tylko wychyla na strzał. Tam trzeba pojechać. Tam są takie górki, nie? Tam z tyłu. Za tymi górkami stoją niszczary. Trzeba uważać, bo wczoraj się tutaj nadziałem tysiąc trzysta miejsc.
Fajnie, że są krzaki. Można sobie postrzelać. O, jedzie jeszcze jeden kandydat. Ognia. Ognia, panowie, ja się ładuję. Upać go tam, upać go tam. Ja się tu mogę wychylić? Mogę. Ucieknie. Nie ucieknie.
Ja sobie teraz ten.
Zrezygnował. Za kamieniem stoi.
Ja sobie teraz spróbuję tego.
Tak? Zaraz tam przyjdę do ciebie. Bo mam ostatnią bitwę, żeby skórkę zdobyć, wiesz. I nie chcę tego spalić. Za szybko pojadę do przodu, zginę i nie zdobędę odpowiedniej ilości punktów. Ja się tam wychyla, prawda? Nie. Bardzo dobrze, że nie zostaliśmy jeszcze wykryci. To w ogóle fantastyczna sprawa. Weszło. Ach, oddał.
Ale tak cieszę się, że się odważyłam na ten kolor.
No, pięknie wyglądasz w rudym. Jeszcze jedną pestkę mam. Sprzedamy koledze. Sprzedamy jeszcze jedną pestkę. Nie bój się. Powinno wejść. No, śmiało. Ach. Nie weszło. Tamto zniknęło z tyłu. Jest. Jest, ja się tutaj za ten krzaczek cofnę. Czy ładować? Oj, fire. Standard B. Kurczwa. Nie no, nie niszczcie mi czołgu jeszcze. Chciałem jeszcze postrzelać. Kurczę, nie! Po co mnie to było? Gościu ma trzy biegłości na lufę, nie? Na E pięćdziesiąt.
Po co mnie to było? Jest dwa do ośmiu. Tak będzie porażka. Ja to mam.
Najważniejsze, żebyśmy zdrowi byli. A teraz popatrzcie na kierowcę.
<laughs> Jakby ktoś chciał dźwięki z załogi, to ja pod... O Jezu, z górki zjeżdżam. Ja podpowiem, jak, jak i skąd ściągnąć, jak zainstalować. Jak coś to piszcie. Uuu. Jakby ktoś chciał takie dźwięki załogi, to chętnie pomogę zainstalować. Dźwięki załogi są oczywiście modem legalnym, całkowicie legalnym. Na stronie WOTA z modami do pobrania. Mod nazywa się Vito siedem cztery M
Popchnie mnie ktoś.
i poptak. No i będzie poptak. Jeszcze jeden strzał kolega będzie chciał oddać. Nie odda skóry za darmo.
Nasze gąsienice oberwały.
Artawica robi swoje. Jadą, jadą. Pojechali.
Congratulations on completing the second season of Battle Pass.
O, mam nagrodę.
And now the most best bet. Choose your reward.
Tak jest, mamy nagrodę. Wybierz zwycięzcę sezonu. Moim zwycięzcą jest nie rurociąg, a burza. Oczywiście wybieram styl burzę oraz członka załogi.
Excellent choice.
Doskonały wybór. Dostałem nowy czołg, można powiedzieć. <laughs> W końcu. W końcu nareszcie nie miałem dużo czasu. Ukończono etap. Odznakę dostałem medal Długa droga do chwały. Styl trzy D burza, upolepszoną przepustkę. Nie potrzebuję kupować. Członek załogi. Pięknie. Pięknie, no nareszcie.
Fragmenty, jakieś żeton, tank reward. W końcu te żetony się tak ciężko zbiera, tak powoli. Tak reward tak się zepsuł, żeby to uzbierać, to masakra. Trzeba każdym tierem. No i zmieniamy wygląd. Tu mieliśmy M K wbitą, słuchajcie, teraz będziemy jechać na nowym sprzęcie. Tak jest. Piękny, cudowny, wyczekany. Super. Mały zestaw. Stos. Czemu nie kupił? I tutaj co? A, bo mi się kredyty kończą. dwadzieścia sześć tysięcy. Damy jeszcze to ulepszone. Zapraszam Was na przejażdżkę w nowym wyglądzie i jakby nowym czołgiem. W nowej odsłonie. No super wygląda. Prawda. Tu mamy załogantkę jeszcze. Miała być załogantka. Pewnie trzeba ją zwerbować. Trzeba iść do tego, do koszar. O, widzicie, świeci się w koszarach. Zwerbuj. Kraj pochodzenia. Eryk. Nie wybrano typu. Czołg średni. A może mi się przyda jeszcze na coś innego ta koleżanka. Bo tutaj już mam w sumie załogę zrobioną. To na razie niech sobie koleżanka czeka. Chłopaki mają po dziewięćdziesiąt dziewięć procent jeszcze na tym. Super, no po prostu jestem mega zach-, zachwycony. <laughs> Jedziemy, jedziemy. Dostaliśmy mapę Pilzno. Możemy jechać albo w budynki, pomóc ciężkim, albo jechać na górkę i walczyć z medami, bo tam przeważnie jeżdżą medy lekkie. To trzeba na artę uważać, bo Conqueror G C lubi sypnąć zawiesiaka, nie? Ale on ładny. Wyczekany. Powiem wam szczerze, długo na niego czekałem. Wiele bitew poszło. Ciekawe, jak tam właśnie misja na Lisa idzie przy okazji. Bo wczoraj non stop na dziesiątkach było grane, no. Mówię, średnio dwa i pół tysiąca, trzy i pół tysiąca na bitwę wchodziło i tak nie było rekordu sześć tysięcy.
Złota myśl celowniczego. Dzięki seppuku Japończycy mogli pokazywać swoje prawdziwe wnętrze.
Jak ktoś ma już tą skórkę, to niech się pochwali w komentarzu pod filmem. No.
Zobaczcie, celownik cały czas skupiony, nie? Genialne jest. Ulepszone celowanie. No wiadomo, yy, lufa ma swoją, swoją zbieżność, rozbieżność, trafia, nie trafia. Trochę R N G pomaga nie trafić. Także tu też trzeba to wziąć pod uwagę. Gdzie on jest? Tam lubią stać w krzakach. Pudło. Jak się nie rozbiło piasek z tyłu, to znaczy, że trafiłem, nie? <laughs> Ja się ładuję. Kolega mnie nie widział. Sympatyczny. Jak to mówi kolega Hallak. Kolega sympatyczny. Nikt nas tu nie świeci. Można podjechać na zielone. O, momento. Okej.
Wkraczam ze wsparciem.
Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że tu zjechałem. Zacznijmy od tego, bo chciałem jechać po kolegę. A jak oni zaczną mi świecić, to nie będzie przyjemnie. Esetka tutaj?
Ale mu narobiłem. No i czemu ja tej kurwy nie przebiłem? Mniej niż zero.
No właśnie. Fajne te komentarze. O, miasto mi umiera. Trzeba pomóc na mieście. Co budynkiem pociąg. Trzeba pomóc, bo tam się chłopaki mobilizowali. Jadę, jadę.
Ruszam osłaniać twoją flankę.
Wrac. dziewięćset siedem. Wow. Dobry gracz. Żeby zdobyć taką dziewięćset siedem, to trzeba w klanowych nawalać to ostro. Nie można być przeciętnym graczem, trzeba być pro. Według mojego uznania. Właśnie, jeszcze jest nowe drzewko. Nie wiem, czy wam mówiłem, pewnie wam nie mówiłem. Jest nowe drzewko na Panzer siedem. Widział mnie. O, mamy Kranwagna.
Kurwa, uciekł.
Przeciwnik otrzymał zaproszenie do wulkanizatora. Dostał w gąsienicę.
O nie! O nie!
Yy, wygląda mi na to, że nie przeżyliśmy.
Dobrze ci wygląda. <laughs> Wygląda ci na to, że nie przeżyć. No osiem jeden, zobaczcie, co się dzieje. Nasi w ogóle nie pomagają, nawet nie są chętni, żeby pomóc. Stojąc tam w dołku, wjedzie na nich dziesięciu z obu stron, to i tak nie mają szans. Takie stanie w dołku, nie pomaganie tym, którzy ruszyli na pomoc, zobaczcie, no. Za czym on czeka? Żebyś chociaż na wieżę pograł. Rusz siedzenie. No, z takimi zawodnikami to my nie wygramy. Eee. I już chłopaki ukrywają. I uciekać. Tak jest. Brawo, Roki. Godne pochwały. Zaraz się z przodu w lufę dostaniesz. I co, myślisz, że jak odjedziesz na dwadzieścia metrów, to ci pomoże? No luzers, dobrze pisze S K. Nie pomogli jak było trzeba i koniec. Zamiast pomagać, to uciekł. Jakby miało mu to coś pomóc.
No, to od tej pory najmniejszy cel, w jaki możemy trafić, to będzie stodoła. W takim stanie nasz ładowniczy może załadować jedynie Eltonowi.
Teraz się będą pastwić nad tobą.
Utknęliśmy na dobre.
Mówię, taka ucieczka nie... Lepiej zginąć w walce broniąc bazy, niż uciekać, dostawać po plecach nie wiadomo od kogo. Naprawdę. Przynajmniej wiecie, z kim walczyliście i jakiego zginęliście.
Dobra, jadziem. Dobra, jedź.
Nic mu to kompletnie nie daje. Kompletnie nic. Szkoda patrzeć. piętnaście cztery. No jest to balans W G, jakby nie było. Tak się dzieje. Co drugą bitwę praktycznie. Doskonale o tym wiecie.
Mamy porażkę. Nie udało się uzupełnić zasobów. No wiadomo, nie było wygranej, jesteśmy stratni. Ale czołg jest super. Chcę wam pokazać jeszcze lisa. Tutaj mamy lisa. Wyzwanie na lisa. Wyzwanie jest do poniedziałku. Kończy się piąty etap. Powolutku. Dalej też trzeba zrobić dwadzieścia osiem tysięcy, także nie wiem. W tym momencie, jak sprawdzałem, czterdzieści procent zniżki, to macie sto pięćdziesiąt złotych za czołg, trzeba to płacić, nie? Jakbyście chcieli go sobie kupić. E, także jeszcze chwilę. Tutaj osiem tysięcy trzeba zebrać i mamy nowe drzewko. E, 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 gdzie jest badania? Tutaj. Mamy nowe drzewko. Drzewko to są Niemcy. Tędy, tędy, tędy. I to jest ten zacny oto pojazd. Piękny, twardy. pięćset sześćdziesiąt, sześćset dziesięć tak średnio strzela. Wam mogę od razu powiedzieć, bo wczoraj nim pograłem. Wrzuciłem sobie do szybszego poruszania się, szybkości naprawy i tak dalej. Fajna jest ta funkcja, bardzo, bardzo się przydaje. Czołg oczywiście polecam, wieżowce z tyłu, tutaj z przodu jest bardzo twardy. Tu też jest bardzo twardo, wieża jest bardzo twarda. Tak naprawdę tutaj, tutaj tylko ma pod kołnierzem słaby punkt. Tak to wszystko z przodu jest fantastycznie uzbrojone, wzmocnione. Śmiało można nim jechać, powalczyć. Ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zrobiło się już prawie dwadzieścia minut. Mam nadzieję, że zostawicie jakieś komentarze. Zapraszam Was na następny film. Do zobaczenia. Cześć!